Jaki jest powód, dla którego tak wiele rodzin spieszy się z zakupem tego uchwytu na telefon komórkowy? Po zapytaniu doświadczonego kierowcy, który od wielu lat świadczy usługi pasażerskie, w końcu dowiedziałem się, dlaczego. Zwykle podczas jazdy i nawigacji zawsze trzeba patrzeć w dół, co jest nie tylko kłopotliwe, ale także niebezpieczne. Ale ten uchwyt na telefon komórkowy z dużą przystawką jest tak wygodny, że nie można odmówić mu dwóch głównych funkcji. Przede wszystkim nie ma ograniczeń co do typu pojazdu. Niezależnie od tego, czy dysponujesz dużą ciężarówką, autobusem czy koparką, możesz dowolnie obracać ją o trzysta sześćdziesiąt stopni, jechać płynnie, nie spadać i nie musisz zmniejszać prędkości pojazdu. Po drugie, konstrukcja super dużej przystawki bardzo dobrze zabezpiecza deskę rozdzielczą, szyberdach i przednią szybę. Główny kierowca może oglądać nawigację bez konieczności opuszczania głowy, a drugi pilot może także nadrabiać zaległości w serialach i filmach. Ma dużą stabilność i nie spadnie bez względu na to, jak bardzo zostanie wstrząśnięty lub uderzony. Materiał jest bardzo dobry i łatwy w obsłudze na telefonie komórkowym. Aby było taniej dla każdego, nasz szef zdecydował się pominąć pośrednika i sprzedawać towar bezpośrednio naszym klientom z fabryki źródłowej.